Wylądował!
Tak powiedzieliby komentatorzy, gdyby chodziło o Adama Małysza. Dziś mowa jednak o Sławoszu Uznańskim. Polak wrócił wczoraj na Ziemię kapsułą Dragon Grace po 22-godzinnym locie z Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Kapsuła wylądowała u wybrzeży Kalifornii 15 lipca o 11:32 czasu polskiego. Polska zainwestowała w misję około 65 milionów euro. Dużo. Środki były przeznaczone na realizację 13 eksperymentów i organizację 30 pokazów edukacyjnych i popularno-naukowych. 47 lat. Tyle musieliśmy czekać na drugiego Polaka w przestrzeni kosmicznej. Oto jak Uznański opisał widok Ziemi ze stacji kosmicznej.
Nie widać granic, nie widać różnych krajów, widać jedną piękną planetę.
Ciekawość mediów wzbudziły pierogi z kapustą i grzybami, które Polak zabrał ze sobą. Jednocześnie wywołały falę krytyki i oburzenia, a ludzie podkreślają, że to jedyny sukces wspomnianej misji. Miejmy nadzieję, że wyprawa zostawi po sobie coś więcej niż tylko medialny zachwyt i lament nad pierogami. A ty co uważasz? Czy misja była warta poniesionych kosztów? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj po więcej.